Cześć, Krzysztof Wojewodzic, witam Was na drugim podsumowaniu tygodnia w A I. Oto pięć najważniejszych informacji w A I, które uszeregowałem od miejsca piątego do miejsca pierwszego. Zaczynamy. Numer pięć, czyli wystartował europejski model L L M. Europejski, czyli będzie brane pod uwagę kilkanaście języków, będą w to zaangażowane różne instytucje naukowe, jak i państwowe. No i teraz możemy sobie zadać pytanie, jak oceniacie szanse sukcesu takiego projektu? Bo z jednej strony, jakie on ma przewagi? To, że rządy dadzą swoje dane, których nie jest aż tak dużo i pewnie których dużo nie dadzą. To, że będą miały dedykowane dla języków dane, może, ale jakie, których nie ma jeszcze OpenAI, których jeszcze nie ma DeepSeek i inne modele. No i wreszcie, że po prostu będą mogły skorzystać z jakichś centrów obliczeniowych w różnych krajach, pewnie w przypadku Polski z Cyfronetu lub równie potężnego superkomputera, co OpenAI i inne modele językowe już dawno mają. I tu właśnie przechodzę do sedna. Obawiam się, i możecie mnie sprawdzić za rok czy za dwa, że ta inicjatywa będzie fajna dla wielu biurokratów europejskich, będzie fajna dla wielu naukowców, będzie fajna dla wielu osób zaangażowanych w ten projekt. Ale czy będzie fajna dla nas, konsumentów europejskich? Czy taka inicjatywa będzie w stanie przebić się na rynku, żeby ludzie za nią płacili? Tutaj mam potężne obawy. Ale czy warto ją robić? Tego nie wiem. Jest sporo podobnych inicjatyw, gdzie Europa coś robi wokół sztucznej inteligencji. Takim projektem jest choćby E U on Air, prowadzony też pod przewodnictwem Akademii Leona Koźmińskiego, więc śledźmy to i na pewno w takim najmniej udanym przypadku wszyscy dużo się na tym nauczymy, a tego też potrzebujemy, żeby globalnie konkurować. Miejsce czwarte. Drugi tydzień umiejętności jutra za nami. Uważam, dużo bardziej udany. Wojtek Strzałkowski z firmy G O G, czy G O G jak wolicie. Świetnie, po prostu pozamiatałeś, Wojtek. Bardzo dobrze powiedziana prezentacja, bardzo fajny potem webinar. Mieliśmy też spotkanie z twórcą Notebook L M. Sporo się dowiedziałem w zakresie szczegółowych narzędzi Google'a. Muszę przyznać, że dawno nie siedziałem w narzędziach analitycznych takich jak Google Analytics cztery, czy jakichś narzędziach związanych z S E O, już nie mówiąc o kwestiach związanych z BigQuery czy z S Q L-em. I obawiam się, że wielu uczestników tego programu również nie za bardzo siedzi w tym na co dzień, ale czegoś się dowiedzieliśmy, coraz bardziej wsiąkamy w ekosystem Google'a, ale przy tym mówię, Wojtek świetnie pokazał taki big picture. Bardzo mi się też podobała część Franciszka Georgiewa, który pokazał swój A I journaling w miniaturce i o tym, jak rozmawia, jak tworzy swój second brain, czy w ogóle swój ekosystem A I on dla swojej firmy Tigers i swojego ekosystemu firm. Informacja trzecia, czyli Polska liderem A I. To jest coś, co szczególnie mnie z jednej strony rozbawiło, bo wszyscy zwrócili uwagę, że Brzoska będzie Muskiem, to znaczy, że stworzy jakiś departament optymalizacji. Mam wątpliwości po pierwsze, czy Brzoska ma takie ambicje i takie zapatrywanie na świat jak Musk.
Po drugie, mam wątpliwości i to widać było, wybrzmiało, że zabrakło tych takiej woli walki ze strony Brzoski. Nie zabrał potem głosu, że on bardzo chce wspierać Donalda Tuska. A tu widzieliśmy w Stanach Zjednoczonych ta kooperacja między biznesem a państwem jest bardzo ścisła, bardzo otwarta. Trump wprost mówi, ta firma jest spoko, ta firma jest beznadziejna i to jest w Stanach Zjednoczonych jak najbardziej przyjęte. W Europie staramy się wszystkich traktować jednakowo, nikogo nie faworyzować i stąd zupełnie inaczej podchodzimy do tej kwestii. Stąd też myślę, że Tusk chciał dobrze, a wyszło jak zawsze. Natomiast sama idea jest oczywiście bardzo potrzebna. Mam na myśli i deregulację, i inwestycje w A I, ale teraz przechodzę do sedna, co jest dla Was istotne. Istotne jest to, że te pieniądze na A I są i są przede wszystkim zawarte w programie SMART i w programach regionalnych. Ja akurat, co wielokrotnie mówiłem, jestem w trzech projektach zaangażowany, w dwóch jako kierownik badawczo-rozwojowy, w jednym jako Machine Learning Engineer i po prostu tworzymy różne innowacje. To są zazwyczaj projekty w okolicach dziesięciu milionów złotych do wydania w około dwa lata i są to faktycznie pieniądze potrzebne, żebyśmy uczyli się, jak robić innowacje, żeby niektóre z nich komercjalizować. Czy jest, są to pieniądze tak dobre jak z V C ze Stanów Zjednoczonych? Nie i będziemy na to wiecznie narzekać. Ale czy są potrzebne, żeby rozpędzić nas do działania? Tak, uważam, że tak. I w przyszłości spodziewajcie się też dużo pieniędzy z P F R-u dla startupów, gdzie nasz rynek jest, powiedzmy sobie, dość płytki. To znaczy jest Eleven Labs, zarejestrowany notabene w Wielkiej Brytanii, a nie w Polsce. Mamy OpenAI, gdzie na zdjęciu się chwalimy, że jest dziesięciu Polaków wśród pięćdziesięciu pierwszych pracowników, no ale polskich, naprawdę polskich firm A I jest bardzo niewiele. Również chwalimy się Filipem Kozerą, który ma Wordware, no ale również ta firma nie jest zarejestrowana w Polsce. Ten rynek jest dość płytki, mam nadzieję, że się pojawi więcej startupów, więcej fajnych pomysłów, no ale to będzie zależało od nas, więc pamiętajcie, że te pieniądze, które Donald Tusk ogłosił, są, były, będą i mo-, warto z nich, e, faktycznie skorzystać, czy w programach PARP-u, czy w programach, e, regionalnych. Jeżeli będziecie chcieli mnie podpytać szczegółowo, jak do tych pieniędzy się dobrać, to mam w tej kwestii akurat bardzo duże doświadczenie, od wielu lat to robię. Informacja druga. Gemini Flash dwa zero, czyli temat, gdzie Google moim zdaniem pierwszy raz pokazało coś sensownego. Google ma na koncie wiele porażek, to znaczy pamiętacie, takie było zdjęcie z kaczuszką, ze zginaną kartką, jak on wszystko multimodalnie pokazywał i okazało się, że to było całkowicie zmontowane. Wstyd dla Google'a, natomiast wiecie, Google nie zawsze był pierwszy, nie był pierwszy na rynku wyszukiwarek, nie był pierwszy na rynku systemów operacyjnych, a jednak Google potrafi swoją masą, tym, że ma bardzo dużo informacji w swojej wyszukiwarce, dogonić pozostałe firmy. Google Gemini dwa zero, ten Flash, naprawdę zrobił na mnie dobre wrażenie i jego plusem jest to, że jeżeli korzystasz z ekosystemu Google'a, a sporo firm już korzysta z ekosystemu Google'a, no bo Gmail się przyjął, mapy Google'a się przyjęły, więc część firm jest po prostu w Google Workspace i już płaci.
Akurat Escola też przyznaje się, że jest taką firmą, no to wtedy jest po prostu dużo łatwiej sobie te dane z Google Docsa przenosić, z Google Arkuszy i tak dalej. Więc tak, jest to krok w dobrą stronę. Nadal moim zdaniem nie jest to w połowie tak potężne jak OpenAI czy Perplexity, ale zaczyna to już mieć jakieś ręce i nogi i na pewno dla wielu osób, które już są w ekosystemie, będzie fajne. Numer jeden, czyli wystąpienie J D Vance'a w Paryżu na A I Summit, które no, trzeba przyznać, że dało mocny policzek Europejczykom. I tu trzeba dać wam pewien kontekst. Znaczy, wiceprezydent Stanów Zjednoczonych to już samo w sobie jest policzek w stronę Europy, dlatego że wiceprezydent Stanów Zjednoczonych nie ma wielkiego znaczenia. Ten człowiek niczego nie podpisuje, nie ma specjalnego znaczenia. To jest ktoś, kogo moglibyśmy porównać do naszego marszałka Sejmu. To znaczy jest to osoba w teorii ważna, bo w razie śmierci prezydenta go zastępuje. I oczywiście jak był Joe Biden, który nie jest najmłodszy, ma to znaczenie. Trump też nie jest, jest najstarszym prezydentem w historii, więc to ma znaczenie. Natomiast w tym momencie <laughs> słowa J D Vance'a nie są aż takie ważne. No i co on powiedział? Powiedział w skrócie, że Ameryka ma w pompie Europę. Może tak, on chce zmotywować Europejczyków, żeby deregulowali, żeby, że Amerykanie sobie poradzą bez Europy, będą tworzyć i tak te innowacje, że będą i tak ciągnąć nasze dane i że w skrócie trzymają nas w garści, a jedyne, czym nas mogą straszyć, to Chińczykami. To było mało przyjazne wystąpienie, było bardzo zdecydowane, takie właśnie w stylu Trumpa. My jesteśmy najlepsi, a wy co najwyżej możecie z nami współpracować, a jak nie będziecie, to zrobimy wam bubę, nałożymy na was cła, wyślemy wam mniej mikroprocesorów. Nie wiem, co Europa powinna w tym momencie robić. Czy stroszyć piórka, że my jesteśmy dużym rynkiem ważnym dla Stanów Zjednoczonych, czy może powinniśmy z kolei próbować wytworzyć jakieś swoje własne modele, inwestować w to, a może pokazać środkowy palec i powiedzieć, no dobra, to sobie jeździcie tymi swoimi Teslami, nasze samochody, nasz engineering jest najlepszy, jesteśmy wielkim rynkiem zbytu i tak dalej. Myślę, że gdzieś pomiędzy powinniśmy znaleźć jakieś swoje nisze. Tak jak wspomniane w tym podcaście, Eleven Labs działa w pewnej niszy, odnosi duże sukcesy i w pewnych niszach na pewno będziemy najlepsi. Warto pamiętać, że Europa ma na koncie parę wynalazków w ostatnich latach. Ozempic, z którego chętnie korzystają otyli Amerykanie, to jest wynalazek duński. A S M L, jeżeli nie mylę tej czteroliterowej firmy, to jest największy producent technologii do wytwarzania mikroprocesorów, właściwie monopolista na tym rynku, także bez niej Nvidia nie byłaby tym, czym jest, Intel nie byłby ty-, tym, czym jest. Także może my nie jesteśmy tacy charyzmatyczni, tacy wypromowani jak Europejczycy, ale mamy też sporo innowacji na koncie. Także to było pięć najważniejszych informacji ostatniego tygodnia, jeśli chodzi o A I. Zapraszam Was na trzeci odcinek w przyszłym tygodniu.